Cześć, dzień do... O Jezu, jak wymachnęłam. Jaki mam rozmach. Witam Was bardzo serdecznie w nowym dniu i słuchajcie, tak się zamyślałam, bo się zastanawiam. Mam dylemat z rana. Jajecznicza, jajecznicza. Toś poszła grubo, kobieto. Jajecznica czy krzakszuka? Najpierw zobaczmy, czy ja coś... Czy mam pomidory? No kurczę, mam. Bo jakbym nie miała, to wiecie, nie byłoby dylematu. A tak. Cholera jasna, mam. A co to jest? Oliwki mam aż dwie puszki. Mm. Kajmak. Keczupów. Paprykarz szczeciński ja kupiłam? Jak to się stało? Miała być sałatka z makreli, ja kupiłam paprykarz szczeciński. No. Tak to jest, jak się wiecie, szybko, szybko robi zakupy. A u nas chyba nikt nie lubi paprykarzu. Chociaż tak dawno nie jadłam, że może i zjemy. Nie, dobra, będzie jajecznica. A najwyżej krzakszukę, jakbym jeszcze miała ochotę, to zrobię sobie po południu i też będzie. Także takie buty z cholewami. Co ja bym potrzebowała? Patelnię. Dziewczyny, zimno jest dzisiaj jak jasny kapelusz. Zimno, mokro, coś padało. W ogóle to nie wiem, czy szyby nie są zamarznięte w aucie. Nie. Nie, ale jest ile stopni? Sprawdźmy to. trzy przecinek cztery. Przed chwilą było dwa i pół, jak sprawdzałam. Także szału nie ma, tyłka nie urywa. Zbieram się zaraz do pracy. Zjem tylko śniadanie i zbieram się do pracy. I powiem Wam tak, za mną od wczoraj chodzi herbata z cynamonem. Taka, wiecie, pomarańcz, cytryna, cynamon i na to to ciastko takie z karmelem, co się tak zakrywa kubek, żeby ten, żeby to tak fajnie zmiękło i się zagrzało. Normalnie mam takiego smaka na to. I pytacie, jak masz smaka, to czemu sobie nie zrobiłaś? Bo już mi się wczoraj nie chciało. Po prostu tak najzwyczajniej w świecie. Ale dzisiaj jak wrócę, to sobie zrobię. Mam raczej wszystko.
Mam pomarańcze, mam cytrynki, wszystko mam. Cynamonu mam dwa kilo, także, także tak, jak wrócę, to sobie zrobię. I to będzie takie, najpierw będzie kawa, bo ja zawsze, jak wracacie z pracy, czy tam na przykład powiedzmy z zakupów, no wracacie do domu z czegoś, co was kosztowało sporo energii, to co pierwsze robicie? Pijecie kawę? Bo ja tak muszę chwilę usiąść, odsapnąć i wypić kawę. Jak już wypiję tą kawę, wtedy mogę działać. Ale taki mam jakiś rytuał powrotu z pracy, że siadam, piję kawę i to jest taka chwila dla mnie na złapanie oddechu. A dzisiaj mam dość ciężką tą pracę, ale to nic. Najważniejsze, że w ciepłym. Ja to zawsze bardzo doceniam. Ja tak współczuję ludziom, którzy muszą pracować na zewnątrz w takim zimnie. Nieraz jak ci pracownicy to tam gdzieś przy drogach robią, czy coś naubierani w te kufajki, te spodnie takie grube, pod spodniami, czy budowlańcy w ogóle, no przecież oni też w ciepłym nie pracują. Bardzo Wam współczuję, słuchajcie, bo ja uwielbiam pracę na świeżym powietrzu, bo naprawdę ją lubię, bo to nie jest tak, że jej nie lubię. I wolę, ale w lecie. Natomiast jak już przychodzi ten taki okres, to ja tak dziękuję Bogu, że mam taką pracę, że pracuję w ciepłym, bo jakby to było w zimnym, to ja nie wiem. No nie wiem, no musiałabym zająć się w życiu czymś innym, bo nie dałabym rady i to mówię z pełną odpowiedzialnością. Po prostu zamarzłabym w ciort. Dobra, idę robić jakąś bułę. Asystentka już tu czeka. Chociaż dzisiaj jest jakaś... Nie zjadła swojego do końca. Budzik komuś dzwoni. Małżeństwo sobie nastawiło. <clears throat> Jest godzina osiemnasta. A ja godzinę temu wróciłam z pracy i wiecie co? Teraz poszłam do łazienki i tak patrzę, bo wcześniej byłam myć ręce i tak dalej, ale jakoś tak nie zwróciłam uwagi. Zobaczcie, jakie ja mam pandy pod oczami. Nie mam pojęcia. Naprawdę nie mam pojęcia, co to za badziestwo. Najgorzej, że to jest ten nowy tusz. No i powiem szczerze, że jak tu się nie wkurzyć, bo ja w ogóle, słuchajcie, ja mam, tak jak już mówiłam, długie rzęsy, ale ja nigdy nie maluję dolnych tych rzęs, bo jak ja bym pomalowała dol-, dolne, to ja bym miała kuźwa takie pandy.
I czy jest tusz wodoodporny, czy jest tusz niewodoodporny. Bardzo często jest to samo. Dodatkowo dzisiaj, o Jezu, przepraszam, częstujcie się. Częstujcie się, bierzcie, nie krępujcie się. Stwierdziłam, że se zjem. Co to w ogóle jest? Ferrero Rocher. Ja nawet nie wiem, czy ja kiedykolwiek w życiu jadłam Ferrero Rocher. Bo ja nie lubię takich pralinkowatych rzeczy. Mm. Fuj. Ale się uczaskałam. Ale już se zagryzę z nerwów. A co? A co to ma być? Chyba jakiś orzeszek. Dawno nie robiliśmy zmywarki razem. Czekajcie, zjem i do was wrócę. No i wracając do tematu tych moich nieszczęsnych rzęs. Nie mam zielonego pojęcia, od czego to zależy. Słuchajcie, ja od, od Grecji w ogóle przestałam się malować. Przestałam się malować w takim sensie, że nie nakładam żadnych cieni, nic w ogóle. Tylko delikatnie na powiekę daję puder matujący, żeby go zmazała, zmatować powiekę, żeby mi się kreska nie rozjeżdżała. Robię sobie tylko delikatną kreskę i to jest wszystko, co ja robię. No ale żeby te rzęsy nie wyglądały tak dziwnie, bo to wiecie, no człowiek bez, bez pomalowanych rzęs tak chory wygląda. No to tam je zawsze trochę ciapnę. No i efekt jest taki, że ja dopiero wyglądam, jak była chora. Na głowę. Takiego Zorro sobie zrobię. A najgorzej, że wiecie, ja w ciągu dnia nie tyle, że nie mam możliwości, bo zawsze mogę wyjść do toalety, sprawdzić i w ogóle, ale jakoś tak w ogóle o tym nie myślę. No i tak jak dzisiaj wróciłam do domu, patrzę w to lusterko, myślę, ja pierdzielę. Ale że nikt mi nie powiedział, że ja mam taką pandę, to znaczy się, że albo się mnie boją, albo nie zwracają uwagi na ten temat. No i tak czekam, bo młody w czwartek, czyli jutro, jak wy to oglądacie, jest środa, czyli na następny dzień młody się broni. Mam nadzieję, że będzie drugi magister, no ale pojechał odebrać ten garnitur nieszczęsny. Powiem wam, że te ceny garniturów teraz to jest po prostu jakaś masakra. Zapłaciłam za tego gajera, jak zapowiem wam, smoking wyjściowy na przyjęcie w Belwederze.
Także no, w ramach ceny są przeróbki, bo tam delikatnie spodnie skrócili i delikatnie rękawy, mankiety. Więc pojechał właśnie po odbiór. Sama jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało, no ale dobra. No i tak powiem Wam szczerze, że już jak się wraca do domu o tej godzinie, to już nie wiadomo, za co się wziąć. Poczekajcie. Wezmę pilota i ściszę całkiem telewizor, bo stąd te światła mogą tutaj padać, bo odpaliłam telewizor z tego względu, że no chciałam zobaczyć, jakie te... Bo dzisiaj jest wtorek, jest to ogłoszenie wyników wyborczych i powiem Wam szczerze, że no teraz to już Wam mogę powiedzieć. Zresztą czym? Wczoraj nie chciałam mówić, nie chciałam Was tak, wiecie, bo mówię, macie prawo do różnych głosów, macie prawo do różnych decyzji, ale ja uważam, że bardzo dobrze się stało. Bardzo dobrze się stało i że czas najwyższy było odsunąć tą partię od władzy. Czas najwyższy. Bo jakby to potrwało jeszcze jedną kadencję, to może mogłoby nie być czego ratować. No i tyle w temacie. To jest takie moje zdanie. No i co? No i powiem Wam szczerze, że tak naprawdę to w sobotę ma u nas podobno padać śnieg. Tak, wszystkie gwiazdy na niebie. E, już nie. No wiecie co? No i dzięki Bogu. Ale za to ma w sobotę być osiemdziesiąt. Ale wiecie co, ta pogoda to świruje. Dzisiaj rano jak wstałam, to w sobotę pokazywało chyba trzy stopnie i śnieg. A teraz pokazuje na sobotę piętnaście stopni i deszcz. Ale to taki deszcz osiemdziesiąt procent, że ma lać cały yy, dzień. Także, także, także w sobotę, w, w piątek niby ma też padać, a ja w piątek mam pracować na dworze. Hmm. No, to mi teraz może plany ładnie pomieszać, ale to nic. Matylda chrapie. Zaraz wam pokażę. Boys, pysłam do ciebie na chwilę. Ojej, poczekaj. <laughs> Bo się nie zmieścimy tu razem, dziecko. Drogie. Oj. Nie zwracajcie uwagi na moje brudne podłogi, bo my tu mamy... Oj, przepraszam. O, łapie, łapie i przygniotłam. O, no kurde, Matyś, tyle tu mamy. Dwa metry w przejściu, a my się tu nie możemy zmieścić. No, o co tutaj chodzi?
Pies jest taki zmęczony, że masakra. Jezu, jak patrzę na te podłogi, wiecie co, muszę jeszcze je pomyć, poodkurzać. A już mi się tak nie chce. Także dzisiaj chyba tylko szybko zaraz przelecę odkurzaczem. I to będzie wszystko, co my dzisiaj zrobimy. No i znowu dylemat, co jutro na obiad. A ja tak naprawdę nie mam nic kompletnie wyciągniętego. Coś się zmęczyłam. Z zamrażarki. Czekaj, Mateś, bo ja tak nie mogę, bo mnie boli ręka. Matka jest niepełnosprytna. A, i jeszcze miałam wam mówić, bo w sumie dzisiaj ugadałam tak ostateczny termin szóstego listopada. Mm, mamy tutaj przegląd weterynaryjny. Boże, z tymi telefonami to jak ci zawibruje, to mamy przegląd weterynaryjny i kastrację chłopaków. Także Alvin z Olafem stracą klejnoty. Trochę się boję, bo, bo wiadomo, zawsze to jest jakiś zabieg, ryzyko, ale z drugiej strony to już powinnam to zrobić w tamtym roku i byłoby im lżej, nie męczyłyby się, tak? Także dziewczyny, na początku listopad-, listopada będzie ostro, że tak powiem. Będą ostre cięcia na początku listopada. Ojej, oj, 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 oj. No ale co zrobić? Jak mus, to mus. No i musimy poszczepić chłopaków jeszcze właśnie na jesień. Takie te wszystkie zabiegi, które trzeba zrobić, więc przyjedzie nasza pani doktor i będziemy walczyć. Ano, usiadłam sobie, bo mi się już nic nie chce. I wiecie co? Przeglądam Facebooka. Ja praktycznie bardzo, bardzo rzadko wchodzę na Facebooka i dawno na nim nie byłam. Ale powiem Wam, że to, co się dzieje po wyborach na Facebooku, książkę by napisać. Książkę by napisać, to jest po prostu niesamowite. To jest niesamowite, jak ludzki, jak różny jest punkt widzenia ludzi. Masakra.
Matko, aż wiecie co, nie będę wam, wam powtarzać, bo no bo nie wiem, czy to wypada, czy to zablokują, czy to nie zablokują, ale ale, ale wzięłam was znowu ze sobą do drugiej pracy. Siedzę przy tym kompie. O Jezu, może tak wyżej damy. Może coś będzie lepiej. Powiem wam tak, zastanawiam się, bo chyba zaraz skończę. Pójdę sobie... Chyba zaraz skończę. <laughs> No skończę jak skończę, nie? Chyba zaraz skończę. Ja to, wiecie co, ja mam dzisiaj taki dzień, że tak fanzolę trzy po trzy, że sama ze sobą się nie mogę dogadać. A właśnie przebimbałam gdzieś zapalniczkę. Czy ktoś wie coś na ten temat? O, cicho, działa, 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 działa. Zapomniałam sobie świeczki odpalić. Ja w ogóle dzisiaj, wiecie co? No, jak jeszcze raz powiem, wiecie co, to... To mi napiszcie, że wiecie. Żebym wam nie przypominała co chwilę. Normalnie taki zakręcony ten dzień. No nie, skasiło mi się. A ile dymu! Ojać. A ile dymu! Odpalę sobie świeczkę i tak właśnie jak skończę, to pójdę sobie chyba zrobić taką chwilę relaksu. Zrobię sobie tą dobrą herbatkę z pomarańczą, z cytryną, z cynamonem. Już dzisiaj to może bez tego ciacha, bo tak na wieczór. Zrobię sobie może jakąś machę na gębę, bo też mam taką biedną, już zmęczoną tą twarz. Może coś pod oczy zarzucę. Coś tam. A, i właśnie muszę sobie coś cieplejszego tu wyciągnąć, bo... Bo, bo, bo... Chociaż wiecie co, no jeszcze nie ma takich mrozów. Te cieplejsze rzeczy to się przydadzą, może nie ma co przeginać. Przydadzą się, jak przyjdzie taka prawdziwa zima. Ciekawe, czy to do wszystkich świętych wytrzyma. Jezu, przepraszam. Czy to do wszystkich świętych wytrzyma, żeby jeszcze było bez śniegu i tak w miarę, czy, czy już będzie tak? No ale to jeszcze dwa tygodnie, to jeszcze tak na dobrą sprawę wszystko się może zdarzyć. Jeszcze może lato wrócić, jakby się ktoś pytał. Bo no fajnie by było, jakby było ciepło, chociaż ja w tym roku i tak zamierzam obskoczyć wcześniej, żeby później nie było jakichś ciśnień.
Bo no, mamy zbyt dużo grobów i zbyt tak w rozjazdach, więc to takie trochę jest nie, nierealne, żeby w jeden dzień obskoczyć. Zresztą robię już tak od kilku lat, że powiem Wam, odwiedzam wszystkie groby dzień, dwa wcześniej. No, a zazwyczaj staram się dzień wcześniej jakoś tak objechać. A zostawiam sobie na przykład tylko jeden cmentarz, góra, dwa w tym dniu, bo wiecie, jak to się jeździ we Wszystkich Świętych. Masakra. Masakra, z parkowaniem jest masakra i ze wszystkim. Dlatego też dobrze by było, żeby ta pogoda jednak dopisała. Wiecie co, to nie będę piła kawy o siódmej, ale już mi się tak gęba drze. Już chyba zaczynam odczuwać yy, to przesilenie. A no i czas się zmienia, nie? Za dwa tygodnie. Tę, tą zmianę czasu lubię, bo to godzinka dłużej do spania, to tą lubię, nienawidzę tej na wiosnę. I tak wiadomo, ja to śpię jak zając pod miotłą, ale przynajmniej mam tą godzinę zapasu przez pierwsze dwa, trzy dni, zanim się nie przyzwyczaimy. Także ta zmiana jest jak najbardziej na plus. No i tak, dziewczyny, moje drogie, biorę się za robotę, bo mnie tutaj północ zastanie. Polećcie mi jakiś tusz. Polećcie mi jakiś tusz, po którym nie będę wyglądała jak panda. Bo mnie to już wszystko po prostu... Oj, chyba mi rzęsa w oko wlazła. Bo mnie to tak denerwuje, że ja pierdzielę, co popatrzę. No czarna, ja nie wiem, czy to tak w kamerze widać, ale ja to widzę ewidentnie. Ewidentnie ja to widzę. Dziewczyny i chłopaki moje drogie, przyszłam się z wami tylko pożegnać. Idę wstawić pranie, bo wiecie co, wstawiam pranie od rana. Rano przed pracą zapomniałam. Teraz przyszłam się tu, zajęłam nagrywaniem, też zapomniałam. I tak patrzę, że czas najwyższy, bo samo to pranie do pralki nie powędruje niestety. A już trzeba. Także ja dziękuję Wam pięknie za dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko. Do jutra. Cześć. Pa.